Siemane maneczki, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale, czyli w serii o challenge od widzów. Może nie dostaliśmy teraz challenge od widzów, ale dostaliśmy ogólnie, wymyśliliśmy sobie taki challenge.
Serię zaczynasz po prostu.
No. I piszcie challenge w komentarzach, jakie mamy robić. Ja będę albo z Karolem, czyli pseudonim Ninja grał, albo z innym. Piszcie, czy mam na przykład, nie wiem, kogoś brać do serii, czy wy chcecie w ogóle być w tej serii. Czy bardziej mam grać z kimś, wiecie w jakim. I o co chodzi teraz, jaki dostaliśmy challenge? Bo nie powiedziałem tego. Jaki kilof, taki, taka broń. Czy ja mam niebieski, czyli teraz muszę zdobyć niebieską broń.
Ja też.
Mam na razie nic.
No, ja też.
No nie mam niebieskiej broni.
Ja mam szarą, ale no.
Masz... Ja mam taktikala, ale zielonego.
Nie mogę.
Proszę, łuk mam.
A ja na arenie ra... No, tylko jeszcze zrób tym łukiem.
Świetliki mam.
Nie miałem typa.
Czekaj, chodź do mnie.
Spadaj.
To ci świetlikami pomogę.
Ja bym miał chyba item. Dobra, mam harpun.
Gdzie on jest? Ty to możesz, odsuń się. Bo ja go zabijam. No co ty, Karol, robisz? Go najzij zabiję, pa. To jest jakiś noob. Leży? Dawaj, od, od razu dobijaj. No, nie miał nic niebieskiego.
Mam palące szajs.
Typa mamy. Albo ja mam bardziej.
Masz zaznaczonych.
No nie, nie, dobrze, Karol. G G. Widzowie, co my tu robimy? Mieliśmy chyba z cztery razy musieliśmy nagrywać początek, bo nam nic nie wychodziło. Masz tu potkę, weź sobie walnij. Tu masz mało H P. Nie, my z cztery pięć razy nagrywaliśmy początek, bo nie daliśmy rady.
No.
Albo zaczęliśmy się chichrać z czegoś. Mam typa. To nawet dwóch.
Czekaj.
Ej, a autem się liczy?
Mm-mm.
Dostał osiemdziesiąt pięć, dawaj go. Jeszcze jego kolega tam jest gdzieś. Dobijaj od razu. To ty głupi jesteś, mu powiedziałem, dobijaj od razu. Nie ma nic szarego. On jest w domku, nie damy rady chłopowi. Uważaj, tu jest.
Damy.
Dasz? Ja pierdzielę, <laughs> ja nic. Masz łuk chociaż, to G G. Ja bym wolał uciekać, bo strefę mamy.
Ma.
Ej, chodźmy tutaj, bo tam widziałem jakąś tą. Tutaj chodźmy. Może tutaj będzie coś. Dobra, cokolwiek, Karol, zrobiliśmy. Coś za...
No, jest już post.
A ty wybaczcie, yy, ludzie wybaczcie nam, czekaj, co tam jest niebieskiego. Duża potka albo broń. Tam. I dlatego nienawidzę trochę nagrywać, bo co chwilę będę dostała pewnie zaproszenia. Ale tak czy siak, jak mówiłem, jak ktoś chce zagrać z nami, na przykład, nie wiem, na live'ach albo gdzieś, piszcie swoje niki. Ja pierdzielę! Jezus. Ty, ale my auto możemy tak czy siak używać, ale nie do zabijania, bo auto jest ogólnie szare. Widzisz?
Nie, auto jest ogólnie niebieskie.
Jak niebieskie.
Czekaj, ja sobie wezmę ten harpun. A nie.
Czekaj, to trzeba znaleźć coś niebieskiego, ja ci mówię.
A i, ale leczenie dowolnie.
Tak, leczenie mamy dowolnie, no bo... Typy! Są. Mm, tak podpalił. Haru, stój tutaj.
A czym ty to podpaliłeś?
No tymi, jak one się nazywają?
Flargan?
Nie, tym drugim. Typ, typek tu jest gdzieś. A to nie jest czasem boss?
Czekaj.
Czy to jest...
No tam niby coś.
To może być boss, tak, to jest boss. A... Karol, nie idź, bo to jest boss! Skrzynka, odsuń się! Niebieskiego. Nie, no walę tą grę na ryj. Tam jest jeszcze jedna, poczekaj, ja może otworzę. No i to jest tactical. No nie, no to.
Świetliki! Daj świetliki!
Nowe. Ja świetliki używam. Weź tę drugą potkę.
A ja mam taki syf lód.
Dobra, jakkolwiek możemy to wygrać, chodź.
A ja ci...
No dobra, potem wezmę, albo dobra, wezmę teraz, żeby nie było dramy. Weź się.
Ja będę prowadził.
No dawaj, dobra, ja wsiadam, dawaj. Dobra, na, na razie dobrze nam idzie, chociaż dajcie nam piąte miejsce zająć, chociaż to. Challenge musimy do piątego miejsca, albo dziesiąte, o. Od dziesiątego niżej możemy zaliczyć challenge. Dobra, widzowie, bo my nie damy rady tych...
No.
Tak to nie jest takie easy.
Jakbym miał M-kę, no to dobra, chill. Czekaj, bo tu jest chyba... A nie, nie ma, bo...
Dobra, wchodź.
Nie, ja sobie wolę matce pozbierać.
Czemu ty nie wziąłeś? A, Flarga ma jeden, dobra. Tam jest coś niebieskiego. A, to świetliki.
Świetliki. No ale ja sobie wezmę. To jest taki challenge praktycznie podpalający tylko.
No tak, przecież ja mam jedynie co mam to łuk. Są gdzieś typy. Ej, tak podjechać typów autem. Albo chociaż ich zabić jakkolwiek. To było O G, takie, którzy mają ten.
Czekaj, ja się tylko uleczę.
Czaty my tutaj nie będziemy tak łatwo wygrywać. To jest taki trudny challenge, to się wydaje taki, ale sami sobie spróbujcie. Dobrze, że mam chociaż, że Karol jeszcze mógł dzisiaj grać, bo on za niedługo ma kończyć, co nie? Czy nie? Ma dzisiaj dłużej.
No, znaczy no, jakbym miałem, może pojadę z kolegami na rower. Jeśli ktoś jedzie.
Nie, Oliver nie jedzie.
A gdzie on właśnie jest?
Na komunie, no, pojechał pięćset kilometrów stąd.
A dobra, no. Dobra. A oni jutro...
Staszka też, Jaśka też nie ma, bo on też chyba... Nie, Oliver dopiero w poniedziałek wraca.
A dobra. No.
Bo popatrz, Karol, pięćset, no to masz prawie pięćset kilometrów stąd. pięćset to masz ile? Ile stąd masz, czekaj. Stąd to gdzie on musi mieć?
Pięć godzin jazdy.
Czekaj, to gdzie on musi mieć?
No. On musi i tak w stronę Warszawy.
No właśnie, o kurde. Ej, a dinozaur...
Podpalimy las.
Ty, a...
Może.
Uważaj, bo tu masz dinozaura.
Oni się żrą.
Czekaj, to czemu ty go bierzesz? Pa, tu jest wilk, ja go oswoję, pa. A swój? Oswoiłem wilka. Mam wilka. Fuck, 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 uważaj!
Nie.
Fuck.
Ja się zmaca, więc chill.
Ja ich będę brał na siebie. Fuck, leżę już. Ja już leżę, Karol.
Chodź tu.
No mówię, że ja już leżę. Nie. Dobrze, Karol. O!
No ja już nie mam powiedz.
Nie, to jest mój! Czemu ty mojego bijesz?
A.
Dobra, musimy go zabić za to. So muszę trochę mięsa wziąć.
<laughs> Ja mam taki syflut.
Dobra, cicho, lepszy to niż nic, Karol, pamiętaj.
Ja bym Skybase zbudował.
Ta Skybase jeszcze. Ej, tu jest rzut! Chodź tu!
No, mogą być tam flergan.
No albo coś w tym stylu. Albo poczekać na typów, którzy tutaj przyjdą po ten zrzut.
Nie, ja bym go brał.
Co ty tam robiłeś?
Amo zbieram sobie. O.
Mam potki jedynie. Zgadnij, co się trafiło.
A co tam było? A to...
Też tą broń mam.
<laughs> To jest jedyna sensowna broń.
Nie, ja mam łuk jeszcze, więc...
Ale ja nie umiem łukiem grać.
Ej, Karol! Patrzcie, możemy jeszcze wykonać ten challenge. Ej, tam jest coś niebieskiego, co to jest?
Niezłe mi niebieskie.
No tam jest! Zobacz, co widzisz?
O! Ja to biorę. Nie ma.
Dobra, bierz się. Jestem Bogiem, tak... Ej, może na razie nie chodźmy, Karol, tak, tak wiesz, tak byle jak. O wiesz, ale zróbmy te dziesiąte miejsce dla widzów.
Flergan!
Ja pierdzielę.
Z czterema na... Czterema amo.
Możemy...
Dobra, to jest wygrana.
Może nie wygrana, a chociaż te czwarte miejsce. Albo nawet te pi- piąte, dziesiąte będzie tak.
No. Też tak obstawiam. A ja, ej, a masz ammo do P dziewięćdziesiąt?
Mam chyba, czekaj, mam.
To daj. O.
Czekaj, dam ci nawet więcej. A dobra, cały masz tam. Nie mam już.
No to ja mam szansę wygrać, jakby no.
Ja też mam, przecież ja mam te, ja mam, jak to się nazywa, świetliki.
No to ja też mam, ja mam trzy. Ale musiałbyś ich w boksie zamknąć.
Nie tylko w boksie. Jak oni z drewna budują, to masz wygraną.
No ja mam tylko sześćset drewna.
Fuck! Kurde, ja się wystraszyłem, że zaraz coś wybuchnie mocno. Ty, tu mogą być jakieś itemy. Ej, czemu nikogo nie było na puszczy? Tam jest skrzynka. Tam. Fuck tu. Masz skrzynkę, pa. Czemu tu się nie chce zaznaczyć, to jest skrzynka? A, Karol, fioletowy łuk.
Tylko trzeba iść za... <laughs> To jest takie chamstwo.
No wiadomo, przecież ta gra nas tylko chce dobić.
Ej, ja se muszę chyba... Dobra, ja będę miał niebieską pompę.
Jak?
No bo mam zieloną, co ulepszę.
Łódka płynie! Łódka...
Olej to, nie masz itemów.
Kuźwa nie! Ale ona tutaj do nas płynie!
Idź do zona.
Ja dednę.
Ja mogę sobie spamującą pompę zrobić niebieską.
Ja ich widziałem. Dawaj do tego krzaka, albo nie, bo to nam się nawet nie uda. Proszę, dajcie nam chociaż... Widzowie, jak będziemy przegrywać, to przepraszamy.
Ja szybko item craftuję. Dobra.
Typy masz po boku. Mają po trzydzieści minus.
Mają kraka w cholerę.
Jeden. Nie, zabiję go. Ja go zabiję. Ja na chłopie robię O G, co nie? Leży jeden. Fuck, ja dostaję. Zabiliśmy, dawaj tego.
Dobrze, Karol!
Dead.
Ma jakieś niebieskie bronie?
Nie, wszystkie dobre.
Karol! To jest takie zło ten challenge.
<laughs>
Ale napisz w czaty. Patrzcie, co my zrobiliśmy. Dwóch. Patrzcie. My bez pompy ich roz rozwaliliśmy.
Ja mam pompę. Ja mam pompę.
No tak, ale ja bez pompy, rozumiesz to? No ale dlaczego ta gra nas nienawidzi?
<laughs> To ja chciałbym jedynie emeczkę.
No jakby teraz taka emoczka, no a na mnie to nie poczeka, co nie?
No. No nie.
Patrzcie, widzicie?
Standard. <laughs>
Jakbyśmy jeszcze wina zrobili. Ło kurde.
Tam jest spazik taki piękny z R P G-iem jeszcze.
A my tego... Ej, tu są typy, Uwa... Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Co ty chcesz zrobić? A na mnie to nie poczeka, co nie? Chłopie, ja mam takie laga. No jedź, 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 jedź! Jedź już.
Te...
A ten się rozbił, co nie, widzowie? Ja pierdzie, a co my robimy? Karol, musimy się teraz kampić. Bo my nic tutaj teraz nie ugramy, tak.
Nie. O, leczenie, dobra.
Ty se weź, bo ja jeszcze mam trzy potki. To jest skrzynka, proszę skrzynko.
Weź se na ryb.
Nie no, walę tą grę na ryj. Trzeci raz.
Ej, co jest? No, ale co jest?
Trzeci raz nam się to trafiło.
Dobra, zone, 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 nie mam zona.
Poczekaj, ja tylko sobie zjem bananki. Zaraz mi pewnie czat napisze. No, a ktoś mi w komentarzu napisze: ty, ale czemu ty jesz bananki? Zawsze grałeś na streamach banankami. No wiem, widzowie.
<laughs>
Co to było? Coś nie... Da, no proszę, daj mi to chociaż to, Karol.
Bierz to.
Dobra, ja mam jakąś...
Czekaj, ja świetliki wezmę.
Mogę jechać? O. Albo ty lepiej jedź, wiesz? Ty, le... ty jedź, Karol, jedź. Tu jest dinozaur. Skampmy się na tych nagasnących. Dawaj tu, do tego domku, dawaj. Z tego, że ten domek jest zlutowany. Pa! Mam rękodziało takie, wiesz. Rewolwer tylko taki niebieski. Wiecie, o co chodzi? A masz może zieloną tą pompę? Karol, masz może zieloną pompę, czy nie? O, tu jest pa. Pa, Karol, co ja dla ciebie... Nie, nie mogę? Nie mogę już ulepszyć. No bym dla... Karol by miał dla ciebie pompę.
Ja po tej grze muszę grę koń-, ja muszę kończyć.
Dobra, widzowie, to po tej... Jeśli teraz nam się... Nie no, uda nam się. Widzowie, napiszcie G G dla nas chociaż.
Hmm.
Za to, co zrobiliśmy teraz.
Znaczy to, to jest nic.
Karol.
Już nie wiem, co ja mam powiedzieć. Widzę kolejną nie...
Masz jakieś macy?
Co? No malutko, powiem ci. Karol, chcesz?
Co to? Nie, ja mam to, co ty.
Dobra, Karol, mamy dużą szansę teraz na wygraną.
Nie, ja, ja mam dobry lód.
Jak mamy takie itemy?
No tak.
Zona mamy trochę dalej.
Ym,
Tu jest ammo, dobra, ja
ale nie, mamy ogólnie dobrą grę.
Czekaj, mogę zobaczyć, czy mogę tą pompę ulepszyć? I mogę ulepszyć.
No.
Poczekajcie, widzowie, ja ulepszam.
Masz pa...
No mogę na to, ja biorę tą.
To daj.
Dobra, mam ulepszoną. Ty, Karol, pa! Patrz na ten! Patrz, ile osób zostało.
No.
Trzy osoby. Oprócz nas to trzy osoby. No czaty, musicie nam to zaliczyć, co nie? Czaty powinny nam to, yy, te, w komentarzach napiszcie, czy nam to zaliczacie, bo wiecie, my to trochę nuby.
Ale my tu mamy...
Spróbujemy zrobić.
Ty jesteś noob. No ja nie.
Ty jesteś noob. Dobra, nie możemy się kłócić, pamiętaj.
Ja.
Tutaj nie możemy się kłócić.
Czekaj. Trzeba zmienić mac. Bo mają ty... Bo teraz jest powiększony drop na łuki.
Ej, tam są typy.
Gdzie?
Płyną tu.
dwadzieścia dwa. No mają ten łuk pieprzony.
Uważaj tam.
Ja mam kraka.
Ma, leży! Podjeżdżamy! Podjeżdżamy! Od razu, dawaj.
Czekaj.
Leży, leży chłop. Od razu podjeżdżaj.
Czekaj. Masz. Nie! Lecz!
Ale on będzie typa swojego podnosił.
Trudno, no to podniesie. My też podniesiemy.
Czekaj, a my nie damy... Karol, od razu lecimy na nich.
No.
Oni się uleczyli, wiesz o tym.
Ta. Czekaj.
Oni będą do nas...
Flergan. I oznaczy.
Chłop ma tam loła. Ten, ten bałwan... Leży. Bałwanek leży. Fuck.
Pali się!
Nie wiesz, w ogóle nie zauważyłem, że się palę. No ale czemu tu się wszystko pali?
Ja też, ja się jaram, no kończę. Dobra, ja kończę.
Dobra, widzowie, zaliczcie nam to, dobra?
Trzecie miejsce.
Byśmy mieli drugie, gdyby, ta, gdyby chłop nas nie zaczął palić. Dziękuję dla, za oglądanie.
No.